Cześć, to ja, Kamila, czyli Polka w podróży. Dzisiaj zabieram Was na wycieczkę po prowincji Ninh Binh w północnym Wietnamie. To jedziemy. Prowincja ta znajduje się około dziewięćdziesiąt kilometrów na południe od Hanoi i jest znana z przepięknych krajobrazów, kulturowego dziedzictwa i unikalnych atrakcji turystycznych. Ja się wybrałam na zorganizowaną jednodniową wycieczkę z Hanoi. W programie było zwiedzanie starożytnej stolicy Hoa Lu, lunch, jazda na rowerach, jaskinia Mua Cave i półtora godzinna wycieczka łodzią po mokradłach Tam Coc. Wszystko było fajnie zorganizowane, autobus odebrał mnie z hostelu o umówionej godzinie, a później cały dzień podążaliśmy za przewodnikiem. Hoa Lu była stolicą Wietnamu w okresie od dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku do tysiąc dziewiątego roku. W tym czasie Wietnam był pod rządami dynastii Dinh, a później dynastii Le. To okres, w którym Wietnam został zjednoczony po wielu latach wojen domowych. Hoa Lu ma znaczenie kulturowe dla Wietnamu, ponieważ jest utożsamiana z początkami jednoczenia kraju i rozwojem wietnamskiej tożsamości narodowej. W dwa tysiące czternastym roku Hoa Lu została wpisana na listę Światowego Dziedzictwa Kulturowego. Ale szczerze mówiąc, ja się spodziewałam czegoś więcej po tym obiekcie. Spodziewałam się przynajmniej ruin starożytnego miasta, natomiast, e, zwiedza się tutaj tylko dwie małe świątynie i niewielkie ogrody dookoła. Tak więc nie spodziewajcie się czegoś niesamowitego. Po dobrym lunchu nieopodal ruszamy do jaskini Mua. Jaskinia Mua znajduje się w wiosce Ke Dau Ha, około pięć kilometrów na północ od miasta Ninh Binh. To obszar o pięknych krajobrazach, znany z unikalnych pagód i pięknych wzgórz. W moim przypadku, ponieważ cały dzień padało i nad nami wisiały chmury, ja stwierdziłam, że wolę wypożyczyć rower i pojeździć po okolicy, bo ze wzgórza, na które trzeba się wspiąć, żeby dotrzeć do tej jaskini, i tak nie byłoby nic widać, a sama jaskinia jest podobno mało imponująca. I w ten oto sposób znalazłam ten super obiekt, który tutaj możecie podziwiać ze mną. Znalazłam no tutaj takie niesamowite miejsce w dżungli. Mamy teraz trochę czasu wolnego. Jeździmy na rowerach. Znalazłam to miejsce i wow. To jest, y, homestay, to się nazywa. E, czyli taka, powiedzmy, takie domki do wynajęcia. Postawione są takie bagna, s-, e, rzeczka, nie wiem, w pośrodku dżungli. Niesamowite miejsce. Szczerze mówiąc, to chyba nie widziałam jeszcze, e, czegoś tak super fajnego. Tak fajnie przemyślanego.
I tak ukrytego, takie znowu trochę jak w Tajlandii, takie trochę nic, takie coś super fajnego zrobione z niczego. Tutaj musi być również absolutnie fantastycznie w nocy, bo proszę bardzo, tutaj można się zrelaksować albo pracować, jeśli ktoś chce. A, ale jest to oświetlone. Tutaj musi być niesamowicie w nocy. E, dobra, tutaj się muszę skupić, bo jest e, półmetrowy mostek. Tutaj mamy domek wklejony w skałę. A nie, tam jest tarasik. Wow. Jest, nawet jest, widzę, klimatyzacja. Tutaj, nie wiem, to jest jakieś jajko. Taka kapsuła. Nie wiem, do końca też przyklejona i zawieszona na skale. No, po prostu ktoś miał naprawdę tutaj fantazję niesamowitą. Tak to pięknie. To się tak skwierczy. To są moje buty. To nie są żaby. Leje dzisiaj jak z cebra od rana. W Hanoi to w ogóle jakaś masakra. Tutaj trochę mniej, ale no ale jest mokro, nie przestało nawet na sekundę e, padać. Szkoda, bo myślałam, że będą dzisiaj fantastyczne widoki. E, o, proszę, to kolejny domek. Że będą dzisiaj fantastyczne widoki, a jest e, zachmurzo, zach, pochmurno w liście. E, ale proszę bardzo, jakie piękne miejsce można znaleźć. Jak ktoś lubi przyrodę, no to to jest mega. Taki domek. To jest taka kładeczka zrobiona. No, mega miejsce.
Kolejnym punktem naszej wycieczki jest Dolina Thung Nang. Startujemy z miasta Tam Coc. Dolina Thung Nang znana jest jako Zatoka Ha Long na lądzie, ze względu na podobne formacje wapienne i skalne, jak właśnie znajdują się w Zatoce Ha Long. Jednym z najpopularniejszych sposobów na zwiedzanie tej doliny jest wycieczka łodzią, która kosztuje normalnie około stu pięćdziesięciu tysięcy dong od osoby. Po drodze będziesz podziwiać pagórkowate tereny, jaskinie, rzeki, pola ryżowe i imponujące skały wapienne. To miejsce jest idealne dla miłośników przyrody i fotografii i nawet w deszczu było imponujące i bardzo mi się podobało. Z ciekawostek, to tutaj właśnie kręcono liczne sceny z filmu Kong Wyspa Czaszki z dwa tysiące siedemnastego roku. Muszę przyznać, że to była najlepsza część tej wycieczki, najbardziej mi się podobała. Szkoda, że trwała tak krótko. Cały dzień lało. Skończyła się wycieczka. Tam się przejaśnia.
No dobrze, i teraz pytanie za milion dolców. Czy warto jechać na taką wycieczkę? Powiem tak, jeśli macie mało czasu, chcecie się wyrwać z Hanoi na jeden dzień albo stwierdzacie, że na przykład Hanoi Wam się nie podoba, zupełnie nie wasz klimat, może tak być, to moim zdaniem taka wycieczka jednodniowa do Ninh Binh jak najbardziej warto, na taką zorganizowaną. Natomiast jeśli macie trochę więcej czasu, to ja bym jednak pojechała, wzięłabym po prostu bezpośredni autobus, złapała z Hanoi do miejscowości Ninh Binh. Szczerze mówiąc, darowałabym sobie to starożytne miasto Hoa Lu. Moim zdaniem nie warto naprawdę tam jechać. Czy jeśli oczywiście jesteście gdzieś tam w okolicy, no to, to zajrzyjcie. Natomiast jeśli macie tam specjalnie jechać godziny czy, czy więcej, to ja bym, ja bym jednak nie jechała. Dojechałabym do Ninh Binh, wynajęła tam skuter na dzień czy dwa, pojeździła, odwiedziła okoliczne jaskinie. Na pewno pojechała na te łódki z Tam Coc. Możliwe, że są też takie wycieczki organizowane, czy takie przejażdżki, powiedzmy, łódką organizowane z innych miejscowości, musielibyście popatrzeć. To tyle ode mnie na dzisiaj. Dajcie znać, czy Wy mieliście okazję być w tym regionie Wietnamu i jak Wam się podobało. Natomiast jeśli podobał Ci się ten filmik, to zostaw komentarz, daj mi lajka i nie zapomnij zasubskrybować mój kanał. Tymczasem udanych podróży Wam życzę i pozdrawiam. Kamila, czyli Polka w podróży.